Cześć, witam Was na kanale Video Blog Tech. Dzisiaj test, recenzja i prezentacja nie tak dawno wprowadzonego na rynek do sprzedaży dysku od dobrze Wam znanej firmy GoodRam, czyli Wilk Electronics, polskiego producenta nośników półprzewodnikowych. Dysk IRDM M2, bo tak on się nazywa. W tym przypadku gościmy tutaj 1-terabajtowy nośnik. Nośnik, tak, dysk. Są też w innych pojemnościach, ale o tym za chwileczkę na test, recenzję i prezentację tego właśnie dysku NVMe serdecznie Was zapraszam. Przyjeżdża do nas w czarnym kartoniku, w którym w środku w plastikowym blistrze tak naprawdę nie znajdziemy nic oprócz samego nośnika M2. Nic nam tak naprawdę nie jest potrzebne do szczęścia, bo większość producentów, praktycznie wszyscy, dostarczają śrubki montażowe do slotów złącz M2 razem w komplecie z płytą główną, więc niepotrzebne są nam dodatkowe. Dysk na czarnym laminacie z czarnym, nie nazwałbym tego radiatorem, jest to taka blaszka bardziej ozdobna z logiem IRDM i GoodRama i oznaczeniem M2 SSD i tak naprawdę tyle. Od drugiej strony elektronika na wierzchu. Rozmiar 2280, czyli standardowy rozmiar PCIe 3.0 x 4 i jest oparty na kontrolerze Fusion E12 z buforem DRAM. Niestety producent nie podaje w specyfikacji, jak duży jest ten bufor. W przyrodzie występuje w pojemnościach 256, 512, 1 TB i 2 TB. Linki do ich wszystkich, do tych wszystkich pojemności znajdziecie oczywiście pod filmem w opisie do Morele.net, także możecie sobie klikać, sprawdzać ceny. Ocenię tego nośnika na samym końcu w podsumowaniu jak zwykle. A teraz kilka słów o parametrach. Odczyt sekwencyjny na poziomie 3200 MB na sekundę, zapis sekwencyjny 3000 MB na sekundę, losowy odczyt danych to 250 tysięcy IOPSów, a losowy zapis 500 tysięcy IOPSów. Żywotność 600 TBW, 5 lat gwarancji. Model 2 terabajtowy ma TBW na poziomie 1200, a 512 GB już tylko 300. Kości zastosowane tutaj to 3D NAND TLC od Microna. Bezawaryjny czas pracy na poziomie 1 800 000 godzin i temperatura pracy bezpieczna do 70 stopni Celsjusza, dlatego troszeczkę niepokoi mnie ta blaszka na górze. No ale większość płyt głównych już oferuje w komplecie, że tak powiem, grubsze, wydajniejsze radiatory niż ozdobna blaszka. Zaczynamy od testów na pustym dysku, czyli bez zapełnienia w syntetykach. Przy puściutkim nośniku osiąga niekiedy wyniki nawet lekko wyższe niż deklarowane przez producenta. Dobry odczyt i zapis sekwencyjny oraz próbki małych plików też wypadają całkiem tutaj dobrze i interesująco. Po zapełnieniu w ponad 80% nic się praktycznie nie zmienia. Czy dysk pusty, czy zapełniony, pracuje z taką samą wydajnością, czyli tak jak powinien. W syntetykach temperatury utrzymywały się w granicach rozsądku na poziomie około 66 stopni. Gorzej w teście praktycznego kopiowania, gdzie temperatura dysku skoczyła do ponad 70 stopni Celsjusza i miała wyraźny wpływ na spadek wydajności nośnika, przez co konieczne jest zastosowanie, tak jak Wam powiedziałem wcześniej, radiatora, czy to od płyty głównej, czy customowego, w zależności czy macie z płytą, czy nie, żeby dysk nie wpadał w throttling. Samo kopiowanie dużych plików, a raczej jego transfer spada dosyć szybko, zapewne przez wysycenie bufora DRAM o nieznanej pojemności, ale, i tutaj uwaga, moi drodzy, ale w międzyczasie testowania tego dysku, sprawdzania tego dysku i bawienia się nim, odgrzebałem w sieci informacje o kościach, które są tutaj zastosowane na tym dysku. A szczególnie interesowało mnie znalezienie, jakiej pojemności jest tutaj, moi drodzy, DRAM. Okazuje się, że zastosowano tutaj 4-gigabajtowy bufor DRAM. Dokładnie jest to moduł DDR4 od SK Hynix. Zbudowany jest z 8 bloków, każdy po 512 MB i pracuje z taktowaniem 1200 MHz, więc teoretycznie powinno być ok, powinien być jak najbardziej wystarczający pod względem i prędkości, i pojemności do tego, żeby te transfery dużych plików nie spadały tak szybko, a niestety coś tu nie pykło i nie jest. Możliwe, że kwestia firmware'u dysku i producent zaktualizuje, poprawi to po jakimś czasie. Ale tak jak mówię, no na chwilę obecną według mnie nie jest tak, jak powinno być przy tak szybkim, wydajnym dysku. Te transfery, szybkie transfery powinny utrzymywać się przez dużo dłuższy okres czasu niż przez kilka sekund po rozpoczęciu kopiowania. Ta terabajtówka kosztuje 544 zł w Morele.net. Znalazłem tylko dwa tańsze dyski o takich samych parametrach a propos pojemności zapisu i odczytu, które są dosłownie tańsze o kilkanaście złotych. Więc cena jest teoretycznie adekwatna do osiągów tego dysku i pojemności tego dysku. Całkiem szybki dysk, naprawdę szybki dysk do zastosowań domowych. Bardzo dobry dysk na dysk systemowy, bardzo dobry dysk na instalację programów, bardzo dobry dysk na dysk gamingowy, gdzie te duże pliki nie są aż tak duże jak na przykład przy kopiowaniu filmów czy przy kopiowaniu baz danych. Raczej nie do zastosowań pro ze względu na dosyć szybkie wysycanie według mnie tego bufora pamięci cache. Ale jako dysk domowy jak najbardziej w porządku, zarówno pod względem wydajności, ceny. No i rodzimy producent, wspierajmy polski biznes, moi drodzy. Ode mnie otrzymuje moją rekomendację, jeżeli ktoś szuka takiego w miarę taniego dysku 1 terabajtowego, a szybkiego dysku 1 terabajtowego, to zdecydowanie go mogę Wam polecić do zastosowań domowych. Podkreślam, do Pro poszukajcie dysków do zastosowań Pro. Ode mnie to tyle. Dajcie mi znać w komentarzach, czy Wy macie ten dysk już w swoich komputerach, bądź też planujecie jego zakup. Z chęcią poczytam Waszych opinii, jeżeli go posiadacie, pod filmem. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i pozdrawiam Was Video Blog Tech. Cześć!